Dzień dobry, drodzy Państwo. Jeśli jesteście na emeryturze i zastanawiacie się, czy w tym roku należy Wam się dodatkowe 800 zł miesięcznie, to proszę, zostańcie ze mną przez najbliższe kilka minut, bo to, o czym dziś opowiem, może realnie zmienić Waszą sytuację finansową. Wielu z Was pewnie słyszało o programie 800+, który trafia do rodzin z dziećmi, ale niewielu zdaje sobie sprawę, że istnieją również świadczenia, które mogą trafić bezpośrednio do seniorów i to nie tylko tych z najmniejszymi emeryturami. Chodzi tu o różne dodatki, świadczenia uzupełniające i programy pomocowe, które ZUS oraz gminy wypłacają osobom starszym, ale są one często tak skomplikowane i tak słabo nagłośnione, że setki tysięcy emerytów po prostu o nich nie wie. A potem się okazuje, że sąsiadka dostaje, a my nie, bo nikt nam nie powiedział, gdzie złożyć wniosek. To jest dokładnie ta sytuacja, w której lepiej wiedzieć więcej niż za mało. W 2025 roku zmieniły się przepisy dotyczące dodatków pielęgnacyjnych, świadczeń uzupełniających dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji, dodatków mieszkaniowych i wielu innych form wsparcia. Niektóre z tych świadczeń rzeczywiście mogą wynieść nawet ponad 800 zł miesięcznie, a jeśli ktoś łączy kilka źródeł wsparcia, np. dodatek pielęgnacyjny plus świadczenie uzupełniające plus zwrot za leki, suma robi się naprawdę poważna. Ale uwaga, jeśli nie złożycie wniosku na czas, nikt za was tego nie zrobi. ZUS nie dzwoni, nie puka do drzwi. To my musimy być czujni. Dlatego dzisiaj dokładnie wyjaśnię, kto może otrzymać te pieniądze, jakie dokumenty trzeba przygotować, gdzie złożyć wniosek i co najważniejsze, jakie pułapki mogą was czekać, jeśli nie będziecie uważni. Bo są takie sytuacje, kiedy dostaniecie pieniądze, ale potem okaże się, że ZUS chce je odzyskać wstecz, albo że przekroczenie pewnego progu dochodowego pozbawia was prawa do świadczenia. To wszystko dziś omówimy spokojnie, krok po kroku, żebyście wiedzieli dokładnie, co wam się należy i jak to bezpiecznie odebrać. Zacznijmy od najpopularniejszego świadczenia, o którym wielu z was już słyszało, ale nie wszyscy dokładnie rozumieją, jak je dostać. Mowa o świadczeniu uzupełniającym dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji, potocznie zwanym 500 dla niepełnosprawnych albo 500 dla seniorów. To świadczenie wprowadzono kilka lat temu, ale w 2025 roku kwota została podniesiona do 620 zł miesięcznie. Tak, dobrze słyszycie, 620 zł co miesiąc, jeśli spełniacie określone warunki. A warunki są następujące: musicie być uznani przez ZUS za osobę niezdolną do samodzielnej egzystencji, co oznacza, że potrzebujecie stałej lub długotrwałej opieki albo pomocy innej osoby w wykonywaniu codziennych czynności życiowych. Nie chodzi tu tylko o osoby leżące, ale również o tych, którzy mają problemy z chodzeniem, samoobsługą, braniem leków, robieniem zakupów. ZUS wydaje takie orzeczenie, ale trzeba o nie wystąpić. I teraz najważniejsze, to świadczenie przysługuje niezależnie od wysokości emerytury. Nawet jeśli dostajecie 3000 zł emerytury, jeśli macie orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji, należy wam się te 620 zł dodatkowo. Nie ma tu kryterium dochodowego. Ale jest haczyk, to świadczenie nie łączy się z dodatkiem pielęgnacyjnym. Jeśli już pobieracie dodatek pielęgnacyjny w wysokości 330 zł, musicie wybrać jedno z tych świadczeń.
Oczywiście opłaca się wybrać to wyższe, czyli świadczenie uzupełniające. Wniosek składa się w ZUS. Można to zrobić przez internet na platformie PUZS albo osobiście w oddziale. Do wniosku dołączacie orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji. Jeśli go nie macie, musicie najpierw wystąpić o takie orzeczenie, co może potrwać kilka miesięcy, więc im szybciej to zrobicie, tym lepiej. Teraz przejdźmy do dodatku pielęgnacyjnego, bo wiele osób myli go ze świadczeniem uzupełniającym. Dodatek pielęgnacyjny w 2025 roku wynosi 330 zł miesięcznie i przysługuje osobom, które ukończyły 75 lat albo są inwalidami I grupy, albo mają orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności. Tutaj również nie ma kryterium dochodowego. Jeśli skończyliście 75 lat, automatycznie macie prawo do tego dodatku, ale i to jest kluczowe, musicie złożyć wniosek. ZUS nie przyznaje tego dodatku z urzędu. Wielu seniorów myśli, że skoro skończyli 75 lat, to pieniądze same przyjdą. Nie przyjdą. Trzeba iść do ZUS-u, wypełnić krótki wniosek i w ciągu kilku tygodni dostaniecie decyzję. Dodatek wypłacany jest razem z emeryturą co miesiąc. I teraz ważna informacja, jeśli kwalifikujecie się zarówno do dodatku pielęgnacyjnego, jak i do świadczenia uzupełniającego, ZUS pozwoli wam wybrać tylko jedno. Nie można brać obu. Dlatego jeśli jesteście po 75 roku życia i macie orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji, wybierzcie świadczenie uzupełniające, bo to jest prawie 2 razy więcej pieniędzy. Ale jeśli nie macie takiego orzeczenia i nie chcecie go wyrabiać, możecie po prostu wziąć dodatek pielęgnacyjny i spokojnie cieszyć się tymi 330 zł co miesiąc. Niektórzy pytają, czy dodatek pielęgnacyjny jest opodatkowany. Odpowiedź brzmi: nie, jest zwolniony z podatku. To są czyste pieniądze do waszej kieszeni. Kolejna forma wsparcia, o której warto wiedzieć, to dodatek mieszkaniowy. To nie jest świadczenie z ZUS-u, tylko z gminy, ale bardzo wielu seniorów o nim nie wie albo myśli, że nie kwalifikują się, bo mają emeryturę za wysoką. Otóż w 2025 roku progi dochodowe zostały podniesione i znacznie więcej osób może teraz ubiegać się o ten dodatek. Dodatek mieszkaniowy to pomoc w opłacaniu czynszu, mediów, ogrzewania. Kwota zależy od wysokości kosztów mieszkaniowych i dochodu gospodarstwa domowego, ale w praktyce może wynosić od 100 do nawet 500 zł miesięcznie. Jeśli mieszkacie sami w niewielkim mieszkaniu i macie emeryturę na poziomie minimalnym albo niewiele wyższą, spokojnie możecie dostać 300-400 zł dodatku. To już robi różnicę, zwłaszcza zimą, kiedy rachunki za ogrzewanie rosną. Wniosek składa się w urzędzie miasta albo gminy, w dziale świadczeń rodzinnych albo pomocy społecznej. Do wniosku musicie dołączyć zaświadczenie o dochodach z ZUS-u, opłaty za mieszkanie z ostatnich 3 miesięcy, dokumenty potwierdzające tytuł prawny do mieszkania.
Nie jest to skomplikowane, ale wymaga trochę papierkowej roboty. Ważne, dodatek mieszkaniowy przyznaje się na pół roku, więc co pół roku trzeba złożyć nowy wniosek. Nie zapominajcie o tym, bo jak przepadnie termin, trzeba wszystko robić od nowa i stracicie te kilka miesięcy wypłat. Teraz coś, co jest rzadziej znane, ale może być bardzo pomocne, świadczenie pielęgnacyjne. To nie to samo, co dodatek pielęgnacyjny. Świadczenie pielęgnacyjne wynosi 2988 zł miesięcznie i wypłaca się je opiekunowi osoby niepełnosprawnej. Jeśli macie kogoś w rodzinie, może dorosłe dziecko, może siostrę, brata, kto się wami opiekuje na co dzień i zrezygnował z pracy, żeby to robić, to ta osoba może otrzymać świadczenie pielęgnacyjne. Warunki są następujące: opiekun nie może pracować, musi zamieszkiwać z osobą wymagającą opieki albo w bezpośrednim sąsiedztwie, a osoba wymagająca opieki musi mieć orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności albo orzeczenie o niepełnosprawności ze wskazaniem do stałej lub długotrwałej opieki. To świadczenie nie jest z ZUS, tylko z ośrodka pomocy społecznej, ale bardzo pomaga rodzinom, w których ktoś musi zostać w domu, żeby opiekować się starszym rodzicem. Warto o tym wiedzieć i rozmawiać z rodziną, bo prawie 3000 zł to poważne wsparcie. Wniosek składa się w MOPS-ie lub GOPS-ie, w zależności gdzie mieszkacie. Procedura trwa zazwyczaj około miesiąca. Przejdźmy teraz do czternastki, czyli 14. emerytury, o której tak dużo się mówiło w zeszłym roku. W 2025 roku czternastka będzie wypłacana we wrześniu, tak jak w latach poprzednich. Pełna kwota czternastki to minimalna emerytura obowiązująca w danym roku, w 2025 roku to około 1780 zł brutto. Ale uwaga, czternastka nie jest wypłacana w pełnej wysokości wszystkim. Jeśli wasza emerytura przekracza 2900 zł brutto, to czternastka zaczyna być pomniejszana według zasady złotówka za złotówkę. Jeśli macie emeryturę 3500 zł, wasza czternastka będzie już dużo mniejsza. A jeśli emerytura przekracza około 4630 zł, czternastki nie dostaniecie wcale. To jest ważne, żeby wiedzieć z góry i się nie rozczarować. Czternastka jest wypłacana automatycznie przez ZUS, nie trzeba składać żadnego wniosku. Ale pamiętajcie, czternastka jest opodatkowana, więc jeśli rozliczacie się z podatku, to ta kwota będzie wliczona do waszego rocznego dochodu. Czasem zdarza się, że przez czternastkę trzeba potem dopłacić kilkadziesiąt złotych podatku w zeznaniu rocznym. To nie jest tragedia, ale warto o tym wiedzieć. Trzynastka, czyli 13. emerytura, jest wypłacana w kwietniu i tutaj zasady są prostsze, dostają ją wszyscy emeryci i renciści, niezależnie od wysokości świadczenia. W 2025 roku trzynastka również wynosi około 1780 zł brutto, czyli tyle, ile wynosi minimalna emerytura. Również jest automatycznie wypłacana, nie trzeba składać wniosków. Zarówno trzynastka, jak i czternastka podlegają składce zdrowotnej i opodatkowaniu, więc na konto wpłynie kwota netto, zazwyczaj około 1500-1600 zł, w zależności od stawki podatkowej.
Wiele osób narzeka, że to za mało, ale szczerze mówiąc, to i tak dodatkowe pieniądze, które warto od razu mądrze spożytkować, może odłożyć na leki, może na remont, może na wnuki. Ważne, żeby nie wydać wszystkiego od razu na jedno, bo potem przez cały rok znowu będzie ciasno. Teraz bardzo ważna rzecz, o której mało kto mówi, zwrot za leki. Jeśli macie przepisane leki refundowane i wydajecie na nie sporo pieniędzy, warto wiedzieć, że od pewnego progu ZUS może zwrócić Wam część kosztów. W 2025 roku próg roczny to 2% dochodów gospodarstwa domowego. Jeśli wasze wydatki na leki przekroczą tę kwotę, możecie wystąpić o zwrot nadwyżki. W praktyce niewiele osób z tego korzysta, bo procedura jest skomplikowana i trzeba zbierać wszystkie paragony przez cały rok, ale jeśli wydajecie naprawdę dużo, powiedzmy 300-400 zł miesięcznie, to może się opłacić. Zbierajcie paragony, trzymajcie je w jednym miejscu i pod koniec roku pójdźcie do NFZ-u albo do apteki, która pomoże Wam złożyć wniosek. Zwrot może wynieść nawet kilkaset złotych rocznie, a to już nie są małe pieniądze. Pułapki, na które musicie uważać. Po pierwsze, niektóre świadczenia mają kryterium dochodowe, a ZUS czasem przelicza dochody wstecz. Jeśli dostaliście świadczenie, do którego nie byliście uprawnieni, bo NP. Ktoś w rodzinie zaczął pracować i dochód gospodarstwa przekroczył limit, ZUS może zażądać zwrotu pieniędzy. To się zdarza zwłaszcza przy dodatkach mieszkaniowych i niektórych świadczeniach opiekuńczych. Zawsze sprawdzajcie warunki, pytajcie w urzędzie, zgłaszajcie zmiany. Po drugie, terminy. Jeśli spóźnicie się ze złożeniem wniosku, możecie stracić kilka miesięcy wypłat. ZUS nie wypłaca świadczeń wstecz, tylko od miesiąca złożenia wniosku. Dlatego jak tylko skończycie 75 lat, jak tylko dostaniecie orzeczenie o niepełnosprawności, od razu idźcie do ZUS-u i składajcie wnioski. Nie czekajcie, aż ktoś was poinformuje, bo nikt was nie poinformuje. Podsumujmy praktycznie. Jeśli macie 75 lat, złóżcie wniosek o dodatek pielęgnacyjny, to 330 zł miesięcznie. Jeśli macie orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji, złóżcie wniosek o świadczenie uzupełniające, to 620 zł miesięcznie. Jeśli wydajecie dużo na mieszkanie, sprawdźcie, czy nie przysługuje Wam dodatek mieszkaniowy, to nawet kilkaset złotych miesięcznie. Jeśli ktoś z rodziny się Wami opiekuje, pomóżcie mu złożyć wniosek o świadczenie pielęgnacyjne, to prawie 3000 zł dla niego. W kwietniu dostaniecie trzynastkę, we wrześniu czternastkę, razem to około 3000 zł netto więcej w roku. A jeśli wydajecie dużo na leki, zbierajcie paragony i sprawdźcie zwrot. Jeśli wszystko zrobicie dobrze, może się okazać, że rocznie zyskujecie nawet kilka tysięcy złotych, które do tej pory po prostu przepadały, bo nikt wam nie powiedział, że wam się należą. Drodzy Państwo, ja wiem, że to wszystko brzmi skomplikowanie, ale naprawdę warto. To wasze pieniądze, to wasze prawa. Nikt nie powie wam, proszę bardzo, oto pani świadczenie. Trzeba o nie walczyć, pytać, wypełniać papiery. Ale to się opłaca. Jeśli macie jakieś pytania, idźcie do ZUS-u, poproście o pomoc w wypełnieniu wniosków, nie bójcie się pytać. Pracownicy są tam po to, żeby pomagać. A jeśli ten film był dla Was pomocny, proszę, dajcie znać w komentarzach, podzielcie się nim z rodziną, z sąsiadami. Niech każdy senior wie, co mu się należy. Życzę Wam zdrowia, spokoju i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym filmie.